Cześć, tutaj X X M czternaście, witam Was w pierwszym i ostatnim odcinku na tym kanale. Zmieniam go całkowicie, będzie się nazywał inaczej, usuwam prawie wszystkie filmy, a dzisiaj Was mm, zapraszam na ostatni lifehack na moim kanale, moim starym kanale, który już praktycznie nie będzie istniał. Będzie teraz inny na jego miejscu, myślę, że lepszy. Zmieniam go przez to, bo nie byłam dość doceniana na nim. Zatem zapraszam Was do oglądania ostatniego lifehacka na moim kanale X X M czternaście. Dobra, tutaj mam mój nowy telefon i wpisujemy sobie tutaj, jak zastrzeżyć numer. Jak nie chcemy na przykład, żeby ktoś wiedział, do kogo dzwonimy. Wpisujemy hashtag trzydzieści jeden hashtag. Zastrzega nam się wtedy numer i wpisujemy numer do osoby, do której chcemy zadzwonić. On nam się zastrzega. To był dość króciutki odcinek. Możecie to wypróbować, tylko dokładnie wpisać numer do osoby, do której chcecie zadzwonić. To był dość krótki odcinek pożegnalny mojego kanału. Zostawię go, usunę prawie wszystkie. Ja się z wami żegnam już ostatni raz jako X X M czternaście. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć, jak ten kanał się będzie nazywał, no to po prostu śledźcie go do czasu, aż nie zmieni się nazwa. Będzie nowy kanał. Dziękuję Wam za wszystko. Pa.